Czytanie z drugiej Księgi Królewskiej. Pewien człowiek przyszedł z Baal-Szalisza, przynosząc mężowi Bożemu Elizeuszowi chleba z pierwocin, dziesięć chlebów jęczmiennych i świeżego zboża w worku. On zaś rozkazał: podaj ludziom i niech jedzą. Lecz sługa jego odrzekł: jakże to rozdzielę między stu ludzi? A on odpowiedział: podaj ludziom i niech jedzą, bo tak mówi Pan, nasycą się i pozostawią resztki. Położył więc to przed nimi, a ci jedli i pozostawili resztki, według słowa Pańskiego. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Otwierasz rękę, karmisz nas do syta. Otwierasz rękę, karmisz nas do syta. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi wyznawcy. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Otwierasz rękę, karmisz nas do syta. Oczy wszystkich zwracają się ku Tobie, a Ty ich karmisz we właściwym czasie. Ty otwierasz swą rękę i karmisz do syta wszystko, co żyje. Otwierasz rękę, karmisz nas do syta. Pan jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze. Otwierasz rękę, karmisz nas do syta.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, zachęcam was, ja, więzień w Panu, abyście postępowali w sposób godny powołania, jakim zostaliście wezwani, z całą pokorą i cichością, z cierpliwością, znosząc siebie nawzajem w miłości. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jedno jest ciało i jeden duch, bo też zostaliście wezwani w jednej nadziei, jaką daje wasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, który jest i działa ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Oto Słowo Boże.
Niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się za jezioro Galilejskie, czyli Tyberiadzkie. Szedł za nim wielki tłum, bo widziano znaki, jakie czynił ze swoimi uczniami. Uzdrawiał chorych, a zbliżało się święto żydowskie Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy, ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: skąd kupimy chleba, aby oni się posilili? A mówił to, wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co miał czynić. Odpowiedział mu Filip: za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać.
Jeden z uczniów jego, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zatem rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych, które zostały po spożywających, napełnili dwanaście koszów. A kiedy ci ludzie spostrzegli, jaki cud uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który miał przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli go przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, koncentrujemy się dzisiaj na cudownym rozmnożeniu chleba. To prawda. Ale zanim dokonałeś tego cudownego rozmnożenia, to najpierw ten tłum ludzi Ciebie słuchał. I to jest ta kolejność, którą powinniśmy zachować. Najpierw słuchać Ciebie. I najpierw modlitwa, którą mamy rozpocząć dzień, a potem wszystko inne, jeśli nie chcemy być sami w tym, co chcemy robić. Rozmnożyłeś w sposób cudowny chleb i też w sposób cudowny nakarmił Elizeusz, mąż Boży, tych stu ludzi, rozmnażając dziesięć chlebów jęczmiennych.
Znamienne, że ten chleb, który Ty rozmnożyłeś, i te ułomki, to też było z chlebów jęczmiennych. Rozmnożyłeś, czyli pomnożyłeś to, co najpierw zostało ofiarowane. Tak. I ten chleb z pierwocin też był najpierw ofiarowany. I też ten chłopiec, o którym mowa w Ewangelii, najpierw Tobie przyniósł pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby. A Ty pomnożyłeś. Oczywiście Tobie nie były potrzebne te chleby, bo przecież jesteś Bogiem. I mogłeś tak z niczego. Skoro Bóg stwarza człowieka, to i może chleb stworzyć, ażeby go utrzymać przy życiu. Tak, Panie Jezu, Ty chcesz, żeby ludzie też coś dali, a Ty to pomnożyłeś i pomnażasz. I też przychodząc tutaj na Eucharystię, chcesz, byśmy z czymś tutaj przyszli. Z czym? Nie mamy chleba, a jednak możemy coś ofiarować. I tak przynosimy tutaj, Panie Jezu, to wszystko, co zrobiliśmy w tym tygodniu. Na początku tej Eucharystii Tobie dziękowaliśmy za dobro uczynione. My mamy w tym wkład, był nasz wkład, ale jeśli mamy szukać właściwego tutaj Stwórcę w naszym życiu, tym jesteś Ty, Bóg. To Ty czynisz, Panie Jezu, przez nas. I to jest to, co my przynosimy, ten nasz mały wkład, ten nasz wysiłek, trud codziennego życia. Przynosimy Tobie. A Ty to pomnażasz. No i co dajesz? Dajesz nam samego siebie w Komunii Świętej. A to już nie jest tylko zwykłe pomnożenie, ale to jest danie czegoś więcej niż my dajemy. I dając na siebie samego też byśmy też ten dar otrzymany pomnażali. Pójdziemy stąd do naszych rodzin.
Słyszeliśmy, jak mówił do nas Paweł Apostoł. Zachęcam was, więzień w Panu, abyście postępowali w sposób godny powołania, jakim zostaliście wezwani, z całą pokorą i cichością, z cierpliwością, znosząc siebie nawzajem w miłości, tak jak Ty nas znosisz w miłości, ofiarujesz się za nas. Patrzymy na krzyż. To nie tylko czas przeszły, ale czas teraźniejszy. Ale czy damy radę? I tutaj jeszcze jedna przemiana w czasie tej Eucharystii, o którą Cię prosimy. Przemień nas samych. Przemień nas samych, abyśmy byli coraz bardziej do Ciebie podobni. Szli za Tobą, pociągali za Tobą najpierw członków naszych rodzin i wszystkich, których spotykamy, jeszcze spotkamy. I żebyśmy cokolwiek czynimy, czynili z myślą o tym, że idziemy do domu Ojca, w co wierzymy. Módlmy się za wszystkich ludzi, Panie Jezu, żeby poznali Ciebie, Tobie oddawali siebie i silnie wierzyli w to, że Ty dajesz nam samego siebie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za Kościół Święty, aby podążał drogą, którą wybrał dla niego Chrystus. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich tu obecnych, żeby szli za Słowem Bożym codziennie i prowadzili swoje rodziny. Prosimy, wysłuchaj.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o nawrócenie grzeszników i o dobre święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za motocyklistów, aby przez y, świętego Krzysztofa mogli z rozsądkiem prowadzić swoje pojazdy. Ciebie prosimy, wysłuchaj.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dziś Światowy Dzień Dziadków i Osób Starszych. Módlmy się za wszystkich babcie i dziadków, ludzi starszych, wszystkich, którzyśmy wczoraj odwiedzili z okazji odwiedzili chorych, aby Pan Bóg im udzielił dużo zdrowia i radości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze rodziny, aby panowała w nich zawsze miłość, nadzieja i wiara. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.